Siemano widzowie, dzisiaj będę sobie ćwiczył w takiej gierce o siłowaniu. O, dobra, ej Szymon, siema. Ej, ale ty jesteś napakowany.
Ale ty jesteś słaby, idź ode mnie, słabiaku.
Ej, co, ej. I dobra widzowie, musimy sobie tutaj... Mamy jakieś hantelki, to musimy hantelki ćwiczyć. Ej, jak się tym ćwiczy? Dobra, ej, my widzowie podnosimy sobie sztangi. O matko, ale to ciężkie. A.
Ale to letkie.
Ej, Szymon, widzowie, tam ma coś lekkiego, ale u mnie to jest cięższe.
No to zobacz, ja mam zielone, cięższe, czyli letkie.
Ja też mam jakieś zielone, <laughs> tylko u mnie to nie działa. Dobra.
No bo jesteś słaby.
Ej, zobacz, jaka tu umięśniona kobieta jest.
O Boże.
<laughs> Dobra, my tutaj widzowie sobie siłujemy się. Dobra, ej, powielamy sobie tutaj, bo mam trochę więcej tego, więc dajemy sobie 4. O, dobra, 5 mam tego. Dobra, lecimy jak Sigiemka widzowie w tym. Ale to gro jest... O, ej, nie da się tego podnieść, jakie to ciężkie! A, dobra, no to tym, no, ale ja nie, no i pięknie, zepsułem coś widzowie. Dobra, ja się dalej tutaj siłuję. Ej, ej, jakie ja mam już rączki, widzowie. Ej, ej, jakie ja mam rączki już.
Ale masz słabe ręce. Ach, ach, ach. Nigdy nie będziesz taki jak ja, ani silniejszy.
Ej, widzowie, muszę się tak pogrubić. Kojak.
No.
Dobra, widzowie, ja już zmieniam hantelek, bo tamten chyba się tylko moje ręce...
Chodź tutaj do mnie, zobacz jak ja ciężko.
Nie, ja się boję, widzowie, ja się go boję.
Zobacz, jak ja ciężko trenuję.
Ej, to jest do ćwiczenia rąk. Ej, to też do ćwiczenia rąk. Jest coś do... O, tu jest do ćwiczenia nóg.
Widzę ciebie.
Dobra, ja sobie tutaj nogi, widzowie.
Ale masz mało życia. A ja mam 4, 600.
Ja sobie tutaj trochę powięglam.
O. Normalnie.
O, ale to ciężkie jest. Ja sobie to chyba zmniejszam na 0, żebym... <laughs> Ej, nie, bo...
Na 0, słabiaku?
Na 1 chyba, żeby mi to szybciej szło. Dobra, mam...
Na 1. Taki jesteś słaby.
A ty na ile ćwiczysz?
Na 5 i to tych niebieskich.
Dobra. Dobra, ja cały czas tutaj muszę sobie siebie nabijać nogi, żeby mieć większe nogi od Szymonixa, widzowie. <laughs> Dobra. Musimy mieć większe, większe nogi od Szymonixa. Dobra. <laughs> <laughs> Dobra, musimy sobie. Ej.
Odejdź!
Ej.
Daj mi!
O nie, nie.
Albo ci przyfaszolę.
Nie, dobra, już daję. Ej, zobacz, jakie mam nogi.
No. Ale słabe, zobacz, jakie ja mam.
Widzowie, dobra, ja idę tam dalej. <laughs> Żeby.
Nigdy nie będziesz taki jak ja.
Będę. Tutaj się ćwiczy ręce, tutaj też ręce, tutaj też ręce, ej. Tutaj nogi, ej, ja sobie będę. Dobra, ja idę na kolejne, co się ćwiczy nogi, bo chcę mieć dobre nogi. Bo muszę mieć, widzowie, umięśnione całe ciało, nawet brzuch. Dobra.
O!
Ej, widzowie, ja się boję trochę Szymonixa, bo on tam... Widzowie. Bro, ja już mam 11% dobrych nóg. Zaraz sobie jeszcze będę na hantelki i pobiję Szymonixa. Ha, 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 widzowie. Dobra, mam takie... Robimy sobie więcej. Ej, czemu moje nogi się tak ledwo co ładują?
Ho, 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 mam baby saki turtutu.
<laughs> Co to jest? Nie wiem, widzowie, tam Szymon. Ej, Szymon jest koło mnie. Ej, no tralalelo, tralalaj. I szympansini bananini.
I bombardiro krokodilo.
Ej, dobra, ja nóg... Ej, nogi już mam, widzowie, silniejsze od tego. Od rąk. Ja cały czas tu klikam. Ej, szkoda, że nie ma... Automatyczny pociąg. Dobra, <laughs> mi się tutaj automatycznie wszystko ładuje, więc... Sas. <laughs> Ej, dobra, ja daję cięcie.
Dobra, chodź za mną.
Ej, dobra, ej, widzowie, idziemy już za Szymonem. Uuu, o, o,
Chodź za mną. Chodź za mną.
o, dobra, o kurde, widzowie już.
Za mną, bo ci przywalę.
Ej, dobra, gdzie ty jesteś? O, ja się boję Szymonixa. Ej, ale ja też już trochę...
Jeżeli chcesz, to bym ci pokazał to, no to chodź za mną.
No dobra, idę, bo ja zaraz zginę w sumie. Jak się nabija mięśnie? Znaczy...
Tutaj się nabija serduszka.
Dobra. Dobra, ja sobie biegnę.
A ja się teleportuję, nara. Ale dobra, nie da się.
Aha, dobra, widzowie, ja tu muszę być silniejszy od Szymona. Dobra, dużo już mam HP, więc idziemy sobie w inne miejsce, żeby mieć... Ej, ja mam brzuch mały, musimy iść sobie, widzowie, trochę klatę nabijać. Fajnie. Dobra, ja idę. O, dobra, Szymonix jest. Dobra, o kurde, ja się go boję. Ej, jak ćwiczyć, widzowie, sobie brzuch, bo tu nie ma nic do brzucha. Ej.
Chcesz pokazać ci, jak ćwiczyć brzuch?
Tak, a gdzie ty jesteś?
Nie no, ty jesteś ślepy. Ślepy.
Nie ma cię. <laughs> Nie ma cię.
Za tobą!
Ej, widzę cię. Ej, no, ej, ej, no, chyba to ty? Tak, to ty.
To ja! Chodź za mną!
Pokaż mi, gdzie ćwiczyć brzuch, Szymon.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
Ale ty
O tutaj!
O, dobra. Nabijamy brzuszek.
Ja mam 2000 siły brzucha.
Co jest? Ej, widzowie, musimy go pobić. Ach, ach, dobra, nabijamy.
Ty się tam męczysz z takim małym, a zobacz, co ja podnoszę.
Ach, jakie to ciężkie.
Zobacz, co ja podnoszę.
Gdzie ty? O Jezus Maria.
Obok ciebie. Jeszcze dwa żółte.
Ja się, widzowie, boję Szymonixa. On mnie teraz nie słyszy, więc no <laughs> mogę coś o nim powiedzieć, bo ja się go boję troszkę. Ej, czy możemy sobie już trochę to powiększyć? Dobra, o, mamy na 5S. Ej, dobra, więc teraz mam automatyczne nabijanie, więc no sas. Ej, ale ten zazdroszczę Szymonowi, jak on to tak dużo? Dobra, klatka piersiowa już jest. Ej, dobra, byłem takim nubem, a teraz jestem prosem w tą gierkę. Dobra, o, ale to ciężko. Dobra, Szymon, jak tam u ciebie?
A, wszystko dobrze, zobacz, jakie mam mięśnie.
Czemu ty tak dziwnie mówisz?
Bo jestem napakowany.
Oha, <laughs> widzowie, ja się go boję, więc stąd... Ej, dobrze. Ej, a jak sobie górę trochę napakować?
No, muszę ci znowu pokazać.
Tak, bo się ciebie boję.
No to chodź za mną.
I czekaj, tylko sobie trochę ręce jeszcze napakuję.
Ale wiesz właśnie, że tutaj się robi góra.
Tutaj gdzie ja jestem?
Tak, właśnie tutaj się robi górę. To o.
Dobra. Dobra, ja se tu będę na 3 podnosił. Ej, nie mogę na 3.
Może zaraz będę miał rililirarira.
Ale... Widzowie, ale to ciężkie jest. O, nie dam rady, widzowie. Dobra.
Ale to letkie jest.
Widzowie, boję się go.
Po plecki.
Ja to, widzowie, nabijam. O matko, jakie to jest ciężkie, widzowie. Nie wiem, czy dam radę. Spróbuję z jednym zielonym. A, ej, ja nie umiem <laughs> nawet zielonej. Ej, ja mam jedno zielone tutaj.
I tak jesteś słaby.
Widzowie, ja się go boję. Chociaż, widzowie, mam już klatę.
Dobra, ja widzowie klikam. Ja chyba tu zaraz zemdleję, więc idę na co innego. Ej, widzowie, ja mam większą górę niż dół. Jak to wygląda? A! <laughs> Dobra, to idziemy sobie teraz do tego. Ej, a plecy? Ej, ja mam plecy na zerówie. Hej! Dobra, no to idziemy sobie, czekaj, idziemy sobie tutaj w dół nabijać brzuszka. Czyli tutaj, ej, tam jest dla VIP-ów w ogóle. <laughs> Ja mam większą górę niż dół. Szymon, co tam u ciebie? Czemu ty tak ciężko nabijasz?
Bo jestem silniejszy.
Właśnie.
To jest, dobra.
Ja się widzowie boję Szymona. On tak dziwnie mówi. O matko.
Stópki. Ćwiczymy stópki!
Ej, stópki się da? Ej! No, ej, to się nie nabija! Ej, ej, ale ba, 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 ba. Co to było? Widzowie, ja nie dam rady. My tu widzowie, ja podnoszę. Ale mam 5 HP, ej! Ej, to wygląda jak przyklejone trochę. To bardziej wygląda, jakbym był gruby, widzowie. O kurde, tego gościa to się boję, ej. Widzowie, Szymon. Widzowie, widzowie. Ej,
I co, ty niby jesteś silniejszy ode mnie? Chodź tutaj. A masz!
a jak nabijać plecy?
A masz!
A z czym ty się bijesz? Jak nabijać plecy?
Z tamtym, którym się bałeś. I on był słaby, pokonałem go. Chodź tutaj do mnie.
No dobra, biję się z kimś. Z tymi nubami. Ja się, widzowie, muszę z tymi nubami lać, albo chyba tu.
Gdzie jesteś?
Jak się z nimi bić, widzowie? Ej, chyba się nie...
Chodź tutaj, chcesz plecy nabić?
Tak, chcę nabić plecy.
I idę z tymi bananimi, bananimi, tralalelo, tralala i krolbo fruto dido, chodź.
Dobra, jak nabijać plecy?
Tutaj łóżki.
Uś, uś.
Tutaj!
Oho.
Wynocha, to jest moje miejsce.
Dobra, widzowie, to już na tyle w tym filmie, więc powodzenia. Ja już jestem napakowany, nara.